Dzień dobry, chciałbym Was szybciutko zaprosić na sobotę 9 listopada, to jest sobota za tydzień, pierwszy międzynarodowy zjazd cieciorkowców. Ja nadal noszę cieciorkę. Uważam, że służy mi to bardzo dobrze. Badania moje są świetne, porównując wyniki te dzisiejsze sprzed 6 miesięcy. Czuję się też o wiele, o wiele lepiej. Zrobiłem to profilaktycznie. Poznałem doktora Ashkara, przekonał mnie do tej swojej metody, mimo że oczywiście empirycznych dowodów na to nie ma i prawdopodobnie długo nie będzie, bo kto zainwestuje w metodę czy w badania, żeby pokazać, że metoda, która nic nie kosztuje, jest praktycznie koszta stosowania tej ciecierzycy są zerowe. Kto zainwestuje w badania, żeby pokazać, że ta metoda faktycznie działa. Ja pochodzę z rodziny rakowej, nowotworowej. Wszyscy moi bliscy odeszli na nowotwory, chociaż tak naprawdę na nowotwory się nie umiera. Umiera się z reguły na niewydolność krążenia czy inne rzeczy. Nowotwór jest tylko przyczyną, ale nie bezpośrednią śmierci. Bezpośrednią z reguły jest no, zaburzenie krążenia czy jakieś inne problemy związane z czy atak serca, czy udar. W każdym razie zastosowałem tą metodę i zapraszam wszystkich na sobotę do willi Śnieżna Kopa koło Karpacza, Górna Sosnówka. Pojawi się zaraz adres i telefon, organizuje to Andrzej Świętek. I też od piątku do niedzieli 8-10 trwa kurs dla chętnych, którzy chcieliby zastosować tą metodę. Jest to płatny kurs. To spotkanie w sobotę jest bezpłatne. Zapraszam wszystkich. Ja też tam będę po południu. Wymienimy poglądy, może nagramy jakieś audycje, może ktoś z Was chciałby się podzielić swoimi spostrzeżeniami, wrażeniami, ktoś się wyleczył. Także będziemy sobie zmieniać opatrunki. A kto będzie chciał dokładnie się przyjrzeć i w szczegółach poznać tą metodę, no to jest od piątku do niedzieli płatny kurs też w tej willi Śnieżna Kopa w Górnej Sosnówce. Zapraszam do kontaktu z Andrzejem Świętkiem, ewentualnie ze mną. I do zobaczenia w przyszłą sobotę w willi Śnieżna Kopa. Dziękuję, do usłyszenia, do miłego.
All over the world, every country thinking that American treatment method is the best. They are using chemotherapy to kill people because chemotherapy has nothing to do with treatment cancer. Only make money, kill people to make money. So all over the world, they are taking American treatment method, chemotherapy, as the best chemotherapy because America spent billions of dollars to develop treatment method.
Ta metoda chemioterapii wymyślona i opracowana w Stanach Zjednoczonych jest teraz przez wszystkie służby zdrowia na całym świecie. Oczywiście wprowadzona u nas też, ale tak naprawdę, jak mówi dr Ashkar, ona służy do powolnego uśmiercania ludzi. Oczywiście od czasu do czasu jakieś tam pojedyncze wypadki się zdarzają, ale to jest tylko odwlekanie wyroku. Także ta amerykańska metoda to jest maszynka do robienia pieniędzy, bez zastanawiania się nad naszym zdrowiem i życiem poszczególnego człowieka.
I want to say two things only. When doctor said you have cancer, immediately you have to start this treatment method to cure it. Otherwise, cannot cure it. And secondly, never, never use chemotherapy. Chemotherapy designed and prepared to kill people to make money.
Chemioterapia na podstawie wieloletniego doświadczenia, dr Ashkar mieszka w Stanach Zjednoczonych od dawna, tak naprawdę jest do zabijania ludzi i do zmniejszania populacji. Nigdy nie decydować się na chemioterapię. Jeżeli jesteśmy rozpoznani z nowotworem, jak najszybciej zastosować tą metodę, która nie tylko leczy raka, ale także komórki, HIV, czyli AIDS, reumatyzm, astmę.
Yes, it's also all diseases.